Drugi format, w którym panią zobaczymy, to teraz już Orient Express, Azja Express. I to również będzie nowość ramówkowa, która pojawi się, rozumiem, jeszcze w te wakacje.
Azja Express na dużej antenie zadebiutuje we wrześniu, prawdopodobnie. To jest tak, że okaże się, że trzeba będzie coś zmontować, domontować, wiesz, to może być później, ale planowana premiera jest na wrzesień i to jest najdroższa produkcja w historii polskiej telewizji. Logistycznie to było, ja parę produkcji widziałam i parę też dużych, w których na przykład występowałam gościnnie. To jest kosmos, to jest total. I to jest murowany hit. To, co ja widziałam, a widziałam jedynie ułamek i też pamiętam, co ja sama zrobiłam. No po prostu macie pisania zagwarantowane, znaczy spanie moje na podłodze w szopie na narzędzia, czy kąpanie się pod prysznicem, który, uwaga, wietnamski standard prysznica to jest rura z ziemi na wysokości kolan i umyj sobie głowę. Więc wiesz, tutaj logistyka pełna. I wspaniali, cudowni ludzie, bo Wietnamczycy są tak otwarci, tak gościnni, że my tam przeżywaliśmy naprawdę piękne emocje. A oprócz tego inni uczestnicy, z którymi też, z niektórymi bardziej, z niektórymi mniej, jak w każdej grupie się mocno zaprzyjaźniliśmy, dobrze bawiliśmy, ale też niektórzy denerwowali mnie nieprawdopodobnie i to niestety wszystko będzie widać, bo w takim programie nic nie możesz przeczekać, aż będzie cięcie, bo tam jest kamera z tą 24 na dobę.